Cześć i zapraszam na kontynuację misji Assassin's Creed 2. Dobra, dobra. Mamy się bić z nimi? Serio? No dobra. Wow, co Ezio zrobił w ogóle? Piaskiem sypnął. Ja muszę tutaj tych bronić. No. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze? Chyba jeszcze. Albo nie. Widzę, że oni biegną dalej. Dobra. To my też biegniemy za nimi.
Get him! Won't get away! Last words.
Dobra. Też zdychaj. No. Gdzie my w ogóle mamy biec? Dobra. Tutaj znowu kolejni. Tak cały czas będziemy. Trochę to nudne się robi. Dawać dalej. Jakieś ciemne zaułki. Gdzie my dokładnie idziemy? Nie wiadomo. Może całe miasto sobie tak przejdziemy. Takimi ścieżkami. O ja. Więcej was tu nie było. To było ciekawe, co zrobił Ezio. Dobra. Kolejni. O, ciebie można dobić. Tak.
Dobra. Do tej Bastylii, czy jak to tam się nazywa?
Aprite la porta! Aprite la porta, presto!
Port.
It's an ambush!
Do widzenia. Teraz ty. To są jacyś tacy ten. Niesilni, obym powiedział.
Ezio, Nicolo, in here!
Dostał się do twierdzy. Twierdza, o, to jest właśnie.
Bambini! But where are Bianca and Ottaviano?
Forgive me, Signora. They were playing outside when the attack began. I don't know where they are.
Reinforcements from the mountains! They are breaching the citadel!
Ezio, don't let those bastardi get in here!
With me!
Dobra. Widzę, że nie ma nawet przerwy, żeby cokolwiek robić. Cały czas musimy z misjami lecieć do przodu teraz. Ty zostaw ją. Dobra. A jeszcze tutaj, chodź tu. Ci gdzieś tam na górze, zaraz ona spadnie i jeszcze misja będzie niepowodzeniem. Bo NPC mi spadł z wysokości. Dobra, dawać jeszcze jeden kontratak. O właśnie. Dobra, gdzie wy jesteście? Tam już jesteście. A jeszcze widzę, radzicie sobie. Jeszcze macie sporo pasków życia. Ale no, widzę, że oblężenie ciekawe nam na koniec się zrobiło. Pozostało 10 atakujących.
Tak, pamiętałem, że coś było takiego. Faktycznie. A wydawało mi się, że to było krótsze i chyba ciekawsze. Ty, a z wysokości mogę spaść? Mogę. O, i ty też lecisz. I dobijemy cię. O. Jeszcze dwóch zostało. Do widzenia. W końcu jest spokój jakiś. Co to mamy tutaj na mapie? To jest wspomnienie zrekonstruowane, a tu coś widzę jest na mapie. Wspomnienie specjalne. Dobra, to wspomnienie jest tam. Okej, ja bym zrobił to wspomnienie specjalne. Ciekawe, co to jest w sumie. Jeszcze bym se Kowala odwiedził. Pytanie, czy ja mam już wszystkie strony kodeksu. Też. Tak bym jeszcze odwiedził sobie. Gdzie? Dobra, nieważne. W drodze pewnie znajdę. Chcę jeszcze właśnie Kowala odwiedzić. Oczywiście z drugiej strony musi być. Naprawa. Nie muszę naprawiać. To jest w ogóle plus tej zbroi, że ona się nie niszczy. Tu nic nie ma. Nic nie ma, amunicja. Tu jest pełno pociski.
Send me your amici.
Okej.
Bring me your...
Tu wykupimy.
You should feel better now, but take care in future.
Tutaj coś masz ciekawego, obrazy, wszystko jest. Też wszystko jest.
No matter. Have a good day, sir.
Jeszcze krawca bym odwiedził. I tu bym się już udał. Chociaż chwila, chwila, chwila. Czy to jest gdzieś poza tą Romanią? Nie, ja widzę, że to jest... Okej. Dobra, to ja sobie pójdę tu. Wspomnienia specjalne. A to będzie kilka tych wspomnień specjalnych?
Tu jest krawiec. Sakiewki masz jakieś? Nie. A farbowanie? No ja farbowania nie muszę. Uuu, to jest taka bardziej czarna czerń. Wiecie co, ja bym w ogóle wrócił sobie do tej z poprzedniej zbroi. Netlandzki heban.
Thank you. Till next time, sir.
Whatever's on his mind, it must be important.
Fajnie wygląda w sumie. Ale dobra. Teraz wychodzimy z fortu.
Air for all.
Such unbelievable prices I have for you, stimati clienti. You will say I am quite
I'm sure you meant
Tu jest koń. Standardowo. Jedziemy tam.
Don't hurt me, please!
A gońcie mnie. Co jest? Nieważne. Koń zwariował. Dobra, to jest tutaj. Co tutaj się znajduje? To u górę na samym szczycie to chyba będzie, nie? Tak. A teraz trzeba jeszcze szukać przejścia. Zgaduję, że pewnie tamtą stroną jakbym poszedł, to bym znalazł szybciej. Takiego miejsca, gdzie bym mógł się czegoś złapać. No, standardowo. Zawsze wybiorę dobrą stronę. Dobra, folder map, co to jest? Chwila, co? A nieważne. Dobra, co to jest? Hej, ja będę sobie latał. <clears throat> No dobra, ale co to jest za wspomnienie? W sensie fajnie, można sobie znowu polatać. Ale dokąd ja mogę lecieć?
Spoko, można sobie. Właśnie dlatego mi się wydawało, że tutaj można było też latać, bo coś takiego kojarzyłem. A myślałem, że to fabularnie tutaj się latało. Ja tak widzę, że tamci w nas strzelają. Pytanie, czy ja mam gdzieś lecieć, czy to jest takie na zasadzie, że sobie będziemy latać, ile nam się spodoba. Chyba ile nam się spodoba, co? Dobra, mapa. Jak wygląda mapa? Okej, mapa wygląda tak, że widzę gdzie... Ale, no gdzie są ogniska, ale ja bym się udał do przewoźnika, żeby się dostać do willi chciałbym się udać. No i czy ja mogę bezpiecznie sobie wylądować? Aha, okej. To wszystko. Okej, to tak to wygląda. Willa. I idziemy. Pierwsze co chciałbym założyć tą poprzednią zbroję. Dwa, zobaczyć, czy mamy kodeksy jakieś do ogarnięcia, ale widzę, że chyba nie. W sensie nie mamy, bo brakuje mi jednego z jednej strony kodeksu. Ale najpierw tak, najpierw sobie zbroję chciałbym założyć. Tu mi brakuje właśnie jeszcze jednej broni. Na górze i... Chyba że ja ją mam cały czas. Chwila. Nie, bo to miecz, co ja mam teraz, to slot jest tutaj na samej górze. To jest ciężka broń.
Dobra, ja bym użył. Dobra, spoko, mamy całą zbroję. Mamy bardziej czarny kolorek. To mi się podoba. Tu jest latak, tu jest ta przyczepa. Latak, lotnia. Chyba to się nazywa. No właśnie, tu mi brakuje jeszcze jednej strony. Ja jej dalej nie mam. To sobie mogę zebrać. Chociaż i tak nie potrzebuję, bo mam wszystko wykupione. Tutaj piórka można z powrotem dać. No i dobra, tutaj widzę tyle na razie. Nic innego. Piór raczej nie będę zbierał wszystkich. Mi się nie chce najzwyczajniej w świecie. Z instruktorem nie będę walczył. Znaczy rozmawiał. Tu sobie naprawimy zbroję tylko.
Your coin seems genuine.
Dobra.
Come, friends. Come, friends. I've fresh caught triptychs. I'll throw in a small chapel-sized
No to ten strój też fajnie wygląda. No dobra. Idę chyba robić teraz dalej misję główną. Tylko gdzie to było? Florencja, Romania. To było. Chwila. Tu. Oczywiście musiałem się przewrócić. Ty już do mnie biegniesz i sobie. Musimy się udać tam na górę samą. A dostaniemy się tędy. Tam jest piórko. Ale już mi się nie chce tam lecieć po to. Dobra, Katarina, co tam masz do powiedzenia?
Caterina! Caterina Sforza!
I know you're in there! I have something you may want back! Are you missing any children? And Ezio Auditore! What a pleasant surprise!
I take it you would be the Orsi brothers.
Ludovico!
And Checco, at your service.
Basta! Where are my children? Let them go!
Of course, Signora. We'll happily give them back for something of yours. A certain map.
And a certain apple, brother.
See, a certain apple indeed. Or shall I slice your baby's necks ear to ear?
Bastardi! You think you can threaten me? I'll give you nothing! You want my children? Take them! I have the instrument to make more!
When you change your mind, they'll be in the village outside the city. You have 1 hour!
Caterina, no. I can't ask you to sacrifice your children.
Nobody's sacrificing anything. Go get them back for me, Ezio.
See, you have my word. The apple needs to remain in the citadel. Keep this safe.
Uratuj dzieci Katriny, dobra. Mam 10 minut na to. Gdzie to jest w ogóle?
Checco and Ludovico Orsi. Bored with their leisurely life in the countryside, the Orsi brothers decided to spice things up a little. They started a money-lending business that was extremely successful, mostly because they killed anyone who didn't pay them back. Then, Caterina Sforza hired them to murder her Templar husband, Girolamo Riario, which they did in true cavalier fashion. They rode up to his palace, waltzed into the dining room, stabbed him in the chest, ransacked the estate, and left his naked body in the center of town. According to Abstergo's files, Rodrigo Borgia, after escaping from Venice, offered to pay them for the recapture of the Piece of Eden. And, of course, Caterina's head. It was the Orsi brothers' idea to kidnap her children. I ask you, what has this world come to when the rich go so bad?
Okej. Gdzie to jest? Oczywiście, że gdzieś daleko.
Another mask tonight.
I zaraz będę musiał biec. Chyba że jestem poszukiwany. Nie wiadomo dlaczego. I źle biegnę standardowo. No. No powiedz, że się nie złapiesz tego parapetu. Ezio.
You belong down below with the rat. Get down, or I'll throw you down. He's here!
Mówiłeś coś?
Better not be a troublemaker.
Where do you think he's from? Napoli?
Isn't that... Could be our man.
Dobra, już uciekłem im. Czyli takie coś. Uratowane dzieci 2, okej. Znaczy 0, a dwójka dzieci jest do uratowania. Zgaduję, że pewnie był szybszy sposób, żeby tam się dostać, ale... Dobra, tutaj już jest koniec, zaraz wsiadam w konia i jedziemy na konia. Chociaż to jest teren już tutaj.
The men you have to hold me? It won't be enough. My mama is fierce. We Sforza women are no wilting flowers. We may look pretty to the eye, but the eyes deceive.
Bianca.
Just ask Babbo.
Dobra, co tu się dzieje?
I hope you don't really imagine I'm scared of you. You'd be very mistaken. My mama would never let you hurt me. And if you touch one hair on my little brother's head, she will hunt you down and eat you for breakfast.
Czy ja mogę...
Capito?
Chodź tu.
This is absurd, you know. You'll never...
No, szybko, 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 dawaj. Unik.
Don't you have anything to do while I wait for you to die?
Jeszcze kolejni tam idą. No, jeszcze, dawaj.
How I love Did he get clear?
Już?
There! Don't lose him again!
Is this all the men you have to hold me? Salty. It won't be enough. My mama is fierce. We Sforza women are no wilting flowers.
Czy ja mogę cię uratować?
They may look pretty to the eye, but the eyes deceive.
Nie, puść to, puść to, puść to.
Just ask Babbo.
No.
I hope you don't really imagine I'm scared of you. You'd be very mistaken. My mama would never let you hurt me. And if you touch one hair on my little brother's head, she will hunt you down and eat you for breakfast.
Dobra, w końcu mogę cię uratować.
Capito? Grazie, grazie, messere. But my brother, they're holding Ottaviano at the lighthouse.
Latarnia morska, czyli tam. Pewnie tam, gdzie była ta lotnia cała. Nie było tu nigdzie konia? O właśnie.
You don't need to remind me.
Szybciej będzie na pewno. A, super, jeszcze musiałem się wywalić. Dobra, szybciej będzie tak. No. Do widzenia.
There! On him!
Leave me alone, I swear, I've nothing to do with anything.
No. Musi być zawsze pod górkę, dawaj. Dziękuję. Wsiadaj szybko i jedziemy tam.
Andiamo! This is none of my affair. Why are you up here?
Hey, hey! See your boy walk again, Caterina?
O ja.
Give us what we want, or
A czemu jednego, nie mogłeś dwóch?
Sit down, Marmocchio!
Dobra, lecimy znowu szybko na górę.
Let's go, Caterina. Show yourself!
O, teraz udało się dwóch.
Careful on the map or your feet a cripple!
Super, Ezio, brawo.
I have to pee. Please, Messere, I need to go to the bathroom. Just let me go pee.
Oh, per Dio! Chiudi il becco!
No, zejdź. O.
Stop acting like a baby! Where are your balls?
Do kogo ty to mówisz?
I'm hungry. Can I have something to eat?
O.
Please, Messere, I'm hungry.
Dobra, pierwszy z głowy pewnie.
Caterina was a fool to send you.
Or are you the fool, dying for a handful of change? Was it worth it?
More than you know. The maestro gains his prize because of me.
Muori col tuo orgoglio, per quanto vale. Requiescat in pace.
Grazie, signore.
Teraz może do toalety iść. A, dobra, to wszystko. No to teraz drugi braciszek został, tak? Ile ja tam mam? Dobra, to ja może w takim razie ja skończę już odcinek. A starszym bratem, znaczy starszym, tamtym bratem zajmiemy się, nie wiem, czy on był starszy, on raczej chyba bliźniacy to byli. A to wspomnienie zrobimy już w następnym odcinku. Także ja się żegnam i na razie.